No i co, gdzie mówiliśmy stary, że trzeba po prostu, o, przychodzi Adam. My czekamy na niego, a on co? No, no stary, a co żeś ty się tak odpieprzył?
No dzisiaj tematycznie robię ładne strzyżenia na odcinku, no to ładnie się trzeba ubrać.
I Saint Laurent.
Ja wiedziałem, że to
Ja, ja wiedziałem, że to zepsuje.
Prostowanie to jest Louis Vuitton. Dzisiaj jest odcinek o Adamie oczywiście, on tu zaraz się zaprezentuje. W ogóle patrz, jak pięknie wygląda. Ale potem zrobisz tą prezentację jego. Jak wiesz, jak pięknie wygląda. A on powie, dlaczego tak pięknie wygląda, bo to jest ciekawe. Bo on tak nie przychodzi do pracy. W ogóle. Przychodzi jak nie chluj, a dzisiaj pięknie wygląda. Dziś robię, dziś robię kolor właśnie ja rano, jak Grzechubciu byś mi przygotował ten. Ja myślę, że tak sobie zrobię. Jedziemy tu wózkiem, ja sobie wymieszam far- przygotuję farby, a wszystko zrobię na, wiesz, na salonie. I zobaczymy, czy moja klientka, wiesz, czy ona na przykład zobaczy różnicę, a ja jej będę opowiadał. No, no tak, to będzie, to zobaczmy. W każdym razie to mnie olśniło. Dla nas to jest normalne, nie? Co myślicie o tym właśnie?
Myślę, Myślę, że jakbym był klientką, to bym chciał wiedzieć, tak?
Fifek coś tam.
Nawet jakbym nie rozumiał, co mówisz, w sensie co, co daje, to i tak bym tak sobie pomyślał, no, dobry jest.
No bo no i właśnie to samo sobie pomyślałem.
<laughs> Bo ty nie wiedziałeś w sumie, co ci mówiła.
Tak, ja to nie mówię, jest, ja nie wiem, o czym ty mówisz do mnie. <laughs> Ale, ale, ale brzmisz, mówię, mega profesjonalnie. No to było po prostu genialne.
Ej, czekaj, tak off camera, w Usanda nie będę już.
Wiesz, z, zużywa ten produkt, że zużywasz ten produkt i jakby klient potem wie, za co ty płacisz, nie?
Dokładnie.
I klient widzi, że ty dokładasz, dokładasz, dokładasz i jakby potem wiesz, klient nie myśli, że płaci tam kilkaset złotych, w sumie nie wiadomo za co, jak nic nie widział, że się przy nim coś działo, nie? Myślałem, że ty to powiesz.
Nie no, a po co mam to mówić, jak właśnie powiedziałeś wszystko.
Ktoś przyszedł.
O, to jest pierwszy model Adama. Siema, ziomuś.
Siema.
Cześć. Adam jest?
Adasiu!
Adam!
Do roboty. Także takie przemyślenia z rana. Człowiek po prostu, wiesz, cały czas się uczy. Człowiek, wiesz, wydaje mu się, że wszystko już wie. Że, wiesz, no, że, no, no, że wszystko już wie, a, ale cały czas się uczy. Cały czas się czegoś można dowiedzieć, cały czas czegoś można się nauczyć i tego się nauczyłem dzisiaj. Tak, właśnie chcemy wytłumaczyć, bo padło pytanie, jak to stosować. I chcemy powiedzieć właśnie i... Fifi, Fifi powie, jak się to miesza. Ten Bond Pro do farby? No właśnie, bo ona jest taka... No to spoko. Jak chcesz, to mogę później zadzwonić. Tak? Okej.
A, nie, inaczej, inaczej. Klaudia?
Kamila chyba.
Kamila, no.
Dobra, zapisuję sobie. Jakiś komentarz miałem tam, pytanie było właśnie o Olaplex, o Fiberplex i o system Bond Pro, bo ja teraz pracuję na, znaczy my ja teraz, pracujemy teraz na Goldwellu i było pytanie właśnie, jak się miesza dokładnie ten system Bond Pro, e, no to właśnie powiemy wam, jak się miesza, to znaczy Fifi wam powie.
My w salonie używamy Bond Pro, to jest to samo co inne pleksy, Olaplex, pleksy i tak dalej. I do farby dodaje się, na trzydzieści mililitrów gotowej mieszanki dodaje się trzydzieści mililitrów.
trzydzieści mililitrów masz jedną pompkę, czyli dwa mililitry. Jakby jedna ta pompka to jest dwa mililitry, a do rozjaśniacza to jak jest masz sześćdziesiąt gotowej mieszanki, to dajesz trzy pompki.
Mogę powiedzieć,
dwadzieścia gram gotowej mieszanki rozjaśniacza to jest jedna pompka.
na dwadzieścia mililitrów rozjaśniacza dodaje się jedną pompkę tego Bond Pro. I mamy do tego maskę jeszcze.
Tutaj coś, a tutaj chyba trzeba zostawić. No zobaczy pan zresztą. No ja tutaj nie za bardzo to chciałam, żeby to było takie, a tutaj
Dobra, dobra.
Tak, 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 tak.
Bo tutaj...
Dla mojego skupienia.
Ale da się tak zrobić, że jakbyś mi, wiesz, patrzył przez szkło, to by ci się powiększyło też?
A, to jest super. Ale to jest, powiem ci, no, ale, ale jest, i tak jest coraz lepiej. Po prostu tak się mi gdzieś tam zakorzenił, wiesz. Dobra, mieszam farbę. To muszę panią inaczej, niech pani zobaczy, co robię. Jeszcze, jeszcze nie mieszałem przy pani farb.
Aha, czyli miesza pan tutaj.
Mieszam przy pani.
Aha, czyli to jest ta nowość.
To jest ta nowość właśnie.
Mhm.
Nakładam właśnie teraz właśnie, przy pani chciałem właśnie pomieszać farby, bo dzisiaj mam taki, wpadłem na taki pomysł właśnie, żeby mieszać właśnie kolory przy kliencie.
Tak.
Opowiadać ewentualnie o tym.
Rzeczywiście, że...
Jakie pigmenty, co robimy.
No to jest... No to super. Ładne butelki, przyznam.
<laughs>
Ładne butelki. Mm.
No, także w tym momencie właśnie sobie wymieszałem. Tu mamy deweloper, wrzuciłem sobie też farby, mamy trzy różne odcienie.
Aha. Mhm.
Muszę pracować na poziomie dziewiątym, ósmym oraz siódmym. E, najwięcej mam tutaj e, osiem N A. To są pigmenty naturalne, ale jednocześnie też zimne.
A właśnie, żeby nie było żółtego.
Żeby nie było żółtego. Dokładnie, świetnie pani to rozumie. N, czyli mamy naturalny, po to, żeby pokrył nam idealnie siwe włosy.
Nie.
Mhm.
Także N nam pokryje siwe włosy.
Tak, tak.
Eee, dodałem sobie do tego też poziom dziewięć, ponieważ chcę mieć Pomiędzy, chcę być między ósmym a dziewiątym poziomem, ponieważ my chcemy dążyć do jaśniejszych trochę tych włosów.
To znaczy nie, nie muszę koniecznie.
Może nie już jaśniejszych, ale to, co teraz zrobiliśmy.
Nie, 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 tak, tak.
Jeszcze dodaję do mieszanki, bo tak jak mamy właśnie zrobiony kolor, to dodaję jeszcze właśnie ten system zabezpieczenia wiązań, czyli dzięki temu mamy te włosy wyprowadzone i dzięki temu produktowi po prostu mamy e, tą jakość tego włosa, on jest taki no, w dobrej kondycji, że nie niszczy się.
No. Aha, czyli osłona włosa.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. I tutaj musimy sobie do mieszanki, mamy sześćdziesiąt mililitrów, więc musimy sobie dać dwie pompki.
Mhm. Aha. No to super. No to,
Tak. No i teraz sobie już mieszam, no i nakładam na odrost.
no to świetnie.
Muszę przyznać, że to jest dobre właśnie. Działa to. Ja tak będę robił po prostu, teraz będziemy rozmawiać z klientem. To było ciekawe dla pani?
Tak, bardzo ciekawe. Ja się w ogóle interesuję fryzjerstwem.
No i
Jestem
to jest to.
zainteresowana.
Pani jest jeszcze zainteresowana fryzjerstwem.
Szkoda, że nie ten wiek, bo bym sobie może zmieniła zawód.
Możemy się wymienić. Ja chętnie bym został architektem.
Tutaj mamy bardzo sztywne włosy.
Yy, robiliśmy, wiesz kiedy?
Przy takich włosach, jeszcze kiedy są krótkie, w pracy na mokro nie mamy zbyt dużego pola do popisu, ponieważ one i tak nam będą sterczeć
Tak, chyba jakoś
Fajnie, dziękuję właśnie.
i nawet minimalne przekierowanie pasma będzie widoczne już na suchych włosach.
Siedliśmy na krzyżowieniu. Wszystko, wszystko jest dobrze.
Także tutaj ustalamy sobie tylko długość, a większość pracy i tak wykonujemy na suchych włosach, po to, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądać, kiedy one sobie same wyschną.
No. Wiesz co? Tak, kojarzę. Eee... <laughs> Dzwonimy się. No dokładnie, to leci jak.
Jeśli macie takie włosy, nie suszcie ich tak, jak chcecie, żeby one wyglądały, tylko tak, jak one
Kurde, czy tak zmieniliśmy fryzurę?
Ojej, a ja tam widziałam chwilę,
sobie naturalnie wyschną, żeby
Krótsze, krótsze.
dosłownie.
Sporo ma krótsze.
zobaczyć te właśnie błędy, które
Tak?
Tak. No wróciła właśnie do takich właśnie, ona musi...
popełniliście tutaj. I możecie tutaj nawet na samej
Bardzo fajnie
Aha, tak?
górze włosów zobaczyć, jeśli spojrzycie tutaj, jak wychodzą nam
To był, nie panią namówię.
Może namówię na niebiesko.
linie od tego, jak wybieraliśmy pasma. Nie wiem,
Albo zielone.
Nie, ten chyba nie, bo pana był fantastyczny, był
czy widzicie tutaj. Raz, dwa, trzy,
Tak?
takie tak.
cztery, pięć, sześć.
Takie jak ten mój szampon, takie różowawe.
Aha.
Z tyłu aż tak tego nie widać, ale na pewno gdy się przyjrzycie
Super by jej było. I miała nawet,
Miała takie refleksy właśnie.
dokładnie, zobaczycie te wszystkie linie.
tak, i to takie dokładnie takie kilka takich refleksów, fajnie by to było.
Teraz praca polega na personalizacji, czyli zaczynacie od samej grzywki do przodu i wcinacie się
Więc proszę ją namówić, jak pan będzie robił jej ten taki w toalecie, to żeby zrobić jej parę takich, takich pasem.
Okej.
To gdzieś widziałam na
prostopadle do włosów.
Ale ona jest taka nieprzyjemna,
I tak w sumie przez całą głowę.
Okay.
Do momentu, kiedy te linie wam nie znikną. Tych włosów jest gęsto, jest ich dużo. Także nie bójcie się, że zetniecie za dużo, bo tego i tak nie będzie widać. Jak widzicie, trochę mi z tym zeszło, ale już nie ma tej linii, także nawet jeśli one sobie wyschną same, to nie będzie tych właśnie widocznych naszych błędów, bo na takich właśnie włosach widać każdy twój błąd. Wszędzie, gdzie coś ci nie pójdzie i nie zmiękczysz tego, nie spersonalizujesz, to będzie widać po prostu, co zrobiłeś źle i każdy, kto choć trochę ogarnia temat, to zobaczy, no i będzie kiepsko. Teraz zostało mi umyć głowę jeszcze raz i wystylizować. Patrz, b kwadrat, czyli dwa do kwadratu masz cztery, a kwadrat to też masz dwa, czyli dwa do kwadratu cztery, osiem równa, <laughs> osiem równa się c, c kwadrat. No i teraz musisz e, liczbę, która pomnożona do kwadratu daje osiem.
Więc tak, pieniem, o w dupę, pieniem, podstawą jest Fengii. Z Fengim jest, no jego żona oczywiście. Temu jest na samym dole, są najważniejsi w tym drzewie. Ich równaniem, bo matematykę, jest dzidziuś, potomstwo.
Potomstwo.
Potomstwo jest ważne, kto się dziedziczy ten salon. A więc tak, potomstwem jest Antoś. No i tak, z Fengiego wychodzą drzewa. Adaś jest największym konarem, gałęzią, ponieważ był tutaj pierwszy.
Konarem.
Potem przyszedł Fifi, więc jest też wielkim gałęzią, też ważną. Od Adasia jeszcze wychodzi Ola, bo przyszła po Adasiu, także też jest ważna, aczkolwiek nie najważniejsza. Od Fifka wychodzę ja, bo przyszedłem trzeci i na samym końcu jest Kasia. I jeszcze mam narysowane tutaj jabłka. Jabłka interpretują
Owoce na...
owoce naszej pracy, nasze wielkie owoce.
Owoce. Dlatego Hubercik ma tylko jedno.
Dlatego, <laughs> dlatego mam tylko dwa.
Zmiana grzebienia, bierzemy fioletowy i strzyżemy kręcone włosy. Zobaczymy, co wyjdzie. Boki lecimy nisko, ale do zera. Postaramy się nad brzytwą, żeby coś było ciekawego.
Spłukujemy sobie farbę i nakładamy na cały włos.
A górę co? Po prostu odświeżymy, żeby ona się nam jak najlepiej kręciła.
Kasia miała przeboje z trymerem. Ja to ogólnie.
Za wysoko.
Też wyrwiesz. Adasiu, opowiedz, co teraz robisz swojemu koledze?
No. A nakładam tutaj zwykłe w sumie mydło, żeby brzytwa mi się łatwiej ślizgała i żeby też troszkę włosy się zmiękczyły, żeby nie stawiały aż takiego oporu pod brzytwą.
Czyli, żeby był poślizg.
Tak. Lepiej jak jest ślisko niż jak nie jest ślisko.
Omae wa nani?
Opowiedz, jak się czujesz.
Czuję się wykorzystany. Ja się nie chciałem strzyc, miałem zapuszczać. Nie no.
Że jak będzie sto tysięcy, to wcinasz się na łyso, tak? Wszyscy! Nie, jak będzie sto tysięcy subskrypcji, to każdy się obcina na łyso z tego salonu. Ty, Zola, też? On też?
Dobra, ja też.
No, no to...
Ale Fifi nie zetnie.
Coś teraz zrobił.
Nie no, teraz to już... Myślę, że bierzemy się za górę. Nie no, tak serio to ostrzygę sobie boki dalej. Są różne techniki, możecie sobie wybierać. Ja sobie pierwszy zrobiłem linię, teraz przejadę sobie szósteczką najwyższą partię. No i później się będziemy coś bawić nad tym przejściem, może coś wyjdzie. Grazie ragazzi, grande labor.
Adaś, jak ty jesteś...
O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W.
Teraz bierzemy się za górę. Tutaj połączymy sobie tył, bo jak widzicie, on jest trochę za długi do tego, co chcieliśmy. Najłatwiejszy chyba sposób to jest po prostu luźne przeczesanie. Szukacie wichra. Ciutkę nad wichrem sobie wydzielacie. No i zaczynacie od samego środka. I tutaj w sumie wy decydujecie, jaki chcecie mieć kąt. Tutaj macie pasmo pamięci mniej więcej z tego, co ścięliście maszynką.
Adasiu, problemy Najmana. Staszek coś napisał. Później się z pięć minut. A, on jest za pięć minut. On miał być na trzynastą.
Co? Dobra, bierzemy się za górę. Tutaj mamy pełną dowolność, możemy zacząć od tej albo od tej strony. Ścinamy na tempo. Po prostu wszystkie włosy do równa. Myjemy jeszcze raz głowę, nakładamy odżywkę, żeby one nam się pokręciły i suszymy dyfuzorem.
M W, on my way to you.
Good at what I do. I'm O M W. Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. On my way, on my way.